Przemienienie Jezusa na górze. Tradycyjnie przyjmuje się, że była to góra Tabor, ale czy na pewno? Przyjrzymy się argumentom, które przemawiają za trochę innym szczytem. Porównamy sobie też opis tego wydarzenia spisany przez trzech ewangelistów synoptycznych, czyli Marka, Mateusza i Łukasza. A więc czy na pewno góra Tabor? Niektórzy sugerują tutaj inną górę, mianowicie górę Hermon. No ale dlaczego? Tabor jest o wiele niższą górą. Znajduje się ona bardziej na południu i jest wysoka na 575 metrów nad poziomem morza. Natomiast góra Hermon to dużo większy masyw, którego najwyższy szczyt ma aż 2814 metrów. Więc już sama wysokość robi różnicę. Góra Hermon jest o wiele bardziej majestatyczna, o wiele bardziej niedostępna. No i pasuje do użytego w Ewangelii Marka określenia wysoka góra. Mamy słowo ypsilon, oznacza on wysoki. Co jeszcze przemawia nam za wyższym szczytem? Widzimy na mapie, że leży bardzo blisko Cezarei Filipowej, co by się zresztą zgadzało geograficznie, bo jest napisane, że przed tym wydarzeniem byli w okolicach Cezarei Filipowej. Mamy napisane w Ewangelii Marka, udali się w region Cezarei Filipowej. To jest wydarzenie, które poprzedza wejście na tą górę. No więc możemy powiedzieć, że stamtąd było zdecydowanie bliżej do tego wysokiego łańcucha górskiego, na przykład właśnie szczyt Hermon, niż żeby wracali się specjalnie na górę Tabor, która była przecież w zupełnie innym miejscu. No i warto też zauważyć, że w czasach Jezusa góra Tabor była zamieszkana i znajdowała się tam osada. Hermon natomiast była bardziej odosobnioną górą, miejscem raczej pustym, a więc o wiele lepiej się nadawała do medytacji, do wyciszenia, do modlitwy. I warto zauważyć też, że Jezus był non-stop oblegany przez tłumy, dlatego jest bardzo możliwe, że po prostu chciał od nich odpocząć w tym miejscu, więc wybrał takie miejsce, do którego oni nie wejdą. Tutaj ta wyższa góra świetnie do tego się nadaje i bardziej zdecydowanie pasuje do tego kontekstu. I co jeszcze możemy wywnioskować? Jezus bierze tylko trzech uczniów, w tym dwóch młodzieńców, czyli Jana i Jakuba, oraz także bierze Piotra. A więc mamy trzech uczniów, tylko i wyłącznie. I dlaczego Jezus nie wziął innych? Czy tylko im miała być objawiona ta mistyczność tego wydarzenia? A może warto pomyśleć o innym wyjaśnieniu, ponieważ Jezus mógł wziąć tylko tych trzech uczniów ze względu na to, że ta góra była zwyczajnie dużym wyzwaniem technicznym.
Oni szli z Betsaidy, czyli z północnego wybrzeża Morza Galilejskiego i poszli w stronę Cezarei Filipowej. Więc sama ta wyprawa już na pewno musiała zmęczyć tych ludzi, którzy z nim podróżowali. No i może powiedział im, słuchajcie, udaję się tam na te szczyty, a tłum po prostu zmęczony wędrówką zwyczajnie skapitulował, stwierdzili, że poczekają, że to już ich przerasta. I mielibyśmy jeszcze fajne uzasadnienie w tekście, ponieważ Łukasz napisał, że po pobycie na górze, zanim zeszli, minął jeden dzień. Czyli to nie była taka zwykła górka, tylko coś zdecydowanie większego, wymagającego o wiele więcej wędrówki. Potem w tekście Markowym widzimy, że tłum i pozostali uczniowie powitali Jezusa bardzo hucznie, z zachwytem, a więc wygląda to na długo wyczekiwane przyjście. No i jest jeszcze jedna rzecz, którą sobie zobaczymy w tekście, mianowicie mowa o świetlistym obłoku. I była to prawdopodobnie po prostu chmura, która nachodziła na górę. I w niej być może rozszczepiały się promienie słońca, co jakby tworzyło takie złudzenie, że ta chmura jakby świeci sama w sobie. No i tutaj pasuje, ponieważ Hermon ze względu na swoją wysokość często pokrywa się chmurami, podczas gdy na Tabor, która jest niższa, chmury zachodzą stosunkowo rzadko. Dlatego to mogłoby wyjaśnić obecność świetlistego obłoku. Tak więc mamy w tekście bardzo wiele argumentów, które przemawiają za czymś wyższym niż góra Tabor. No i teraz sobie porównamy tekstowo opisy tego wydarzenia i już każdy we własnym zakresie może sobie to wyobrazić, jak to naprawdę było. A więc na początek weźmiemy sobie najstarszą Ewangelię, czy Ewangelię Marka. Tam przemienił się wobec nich. Jego odzienie stało się lśniące, białe tak, jak żaden włókiennik na ziemi nie zdołałby wybielić. I ukazał im się Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy, postawimy trzy namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co należy mówić. Tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój syn umiłowany, jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. Teraz sobie wejdziemy w Mateusza i zobaczymy, jak tam to jest napisane. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce. Odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto im ukazali się Mojżesz i Eliasz, którzy rozmawiali z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój syn umiłowany, w którym mam upodobanie, jego słuchajcie.
Uczniowie słysząc to upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. Natomiast Łukasz o tym wydarzeniu pisze tak. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. I dwóch mężów rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się w chwale i mówili o jego odejściu, który miał się dokonać w Jerozolimie. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwu mężów stojących przy nim. Gdy oni odchodzili od niego, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, zjawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy tamci weszli w obłok. A z obłoku odezwał się głos: To jest mój syn wybrany, jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, Jezus znalazł się sam. A więc tak trzech ewangelistów synoptycznych opisuje to wydarzenie. Co ciekawe, pomimo że jest w tekście napisane, że byli z Jezusem Piotr, Jakub i Jan, to w Ewangelii Jana nie ma ani słowa o tym wydarzeniu. To już pozostawię w zawieszeniu. Piszcie w komentarzach, co wam przychodzi do głowy.